Caller, please authenticate.
Access code Black Viking. Get me a secure line to Asset Metal 01.
Price, thanks for the tip on Kingfish. You should know Uncle Sam's got a kill capture order on your head.
Tell him to join the bloody queue. Makarov's bomb maker, Volk, is in Paris. We need to act before he bolts and I can't make the window. You're the only one I trust with this.
I'm on it.
The bastard used Fregata Industries as a front to distribute the WMDs. I'm en route to their European HQ.
French Special Forces have located Volk. GIGN tracked him deep behind enemy lines, but they're pinned down.
And you want us to unpin them?
Prosecute the target as needed, but Volk comes back alive.
Gotowy do akcji. 9 października. Sierżant Derek Frost, Westbrook, Delta Force, Górze Montmartre, Paryż. Witam was tu B8001, a to jest kolejna misja z Modern Warfare 3.
595, U.S. forces in Paris are engaged.
Tak, powróciłem.
Triage team up window.
Już koniec mojego wolnego. Pora robić kolejne filmiki. Tydzień odpocząłem i czuję się o wiele lepiej i w pełni sił.
This area is still dirty chemical attack. Keep your masks on.
Czuję, że mógłbym nakręcić dzisiaj całe MW3, no ale trzymam się swojego planu, 3 filmiki dziennie.
Roger, keep moving.
Okej, jak zapewne wiecie, teraz musimy znaleźć w Paryżu jakiego Wolka.
01, GIGN is pinned down at the Palme d'Or restaurant. Get there fast or we'll lose the only shot we've got at finding Makarov.
Roger, will call. 595 sounds like they got hit hard.
Niestety nie żyje. Przykro mi.
A lot of rooks in that unit.
Ach, mamy maski gazowe. Czemu? Bo jak widzicie, ulatnia się gaz, który niestety zatruwa, więc lepiej gdyby, żeby tą maskę utrzymać na głowie, no. Dobra. Ach, te USP. Wow.
Watch your step.
Wow.
01, be advised, GIGN is taking heavy casualties.
Żebyśmy nie spadli czasami.
They won't last long. You'll need to double time it to make the RV.
Dobra.
Patch me through to him.
Lecimy dalej.
How much longer? 3 minutes out. Just keep your perimeter secure. We're almost there.
Jeb, telewizor.
Let's go.
Czemu tylko Aha, bo tutaj coś jest, dobra. W jakiego grzyba się wspinacie? Nie można sobie tak wejść. Ładnie. Wow. Dobra.
Down the stairs!
No, co ja robię? Jestem już przed wami.
Frost, with me! Hit the bookstore!
Dobra. Szybko do góry, do góry, do góry, do góry. A czemu do góry? Żeby było łatwiej. Żeby nikt nas nie zaskoczył. O. Wow.
Dobra. A, żeż ty. Widzę cię. Czysto? Coś lepiej. A dobra, nie trzeba mi drugi. Wow! Ale refleks ładny. Dobra. Teraz musimy pozdejmować tych tutaj na dole. Wow. To nie będzie zbyt trudne. Bo ich jest tutaj... A, dobra. Chyba już koniec. O. Nie tak łatwe było.
Saber, this is Sandman. Watch your fire to the north. We are coming to you.
Jeb w drzwi.
It's the GIGN!
A to są nasi, dobra. Już bym zaczął strzelać, już bym miał przecisk ogień nietolerowany, by było cofnięte. Dobra, tutaj znajdzie się teraz bardzo fajna broń, mianowicie MK46, G36C oraz MP5. Za drugą sobie wezmę G36 z celownikiem laserowym i sobie napełnimy amunicję. Uwielbiam G36C. To była moja ulubiona broń w MW1. I nadal jest. To są nasi, dobra. Dobra, biegniemy, biegniemy. Powiem tylko jedno, uważajcie w tym momencie, bo tu nie zaliczyłem jednego fajla, jak kręciłem wtedy za pierwszym razem. Jak wiecie, wtedy mi się nic nie zapisało. Bo wtedy byłem bardzo wściekły. I na Frapsa, na mikrofon oraz na Audacity, bo było kilka prób. No ale dobra, mniejsza z tym. Teraz może uda mi się zmniejszyć czas. O szajse. W filmiku. O, yeah, yeah, drugi z 46. Oh yeah! To chce na ring? A, tyś byś chciał. O, odrzuć, odrzuć, proszę cię. O! O, udało się. I to nawet do nich tam dorzuciłem. Dobra, teraz to pójdziemy tędy. Chyba że ktoś ma jeszcze jakieś wąty. Macie jakieś jeszcze wąty? Dobra. Dajmy do góry. O, dobra. Tak, uwielbiam strzelać z G36 z celownikiem laserowym. Po prostu polecam tę broń na multiplayer wszystkim graczom. W którą stronę? Dobra.
Boss, we got bad guys inbound.
Tak, oczywiście czekamy na dole, bo zaraz coś będzie ciekawego.
Warhammer, this is Metal 01. Request fire mission over.
Wow! Tak, właśnie dostaliśmy wsparcie powietrzne, nie care package, czyli pakiet pomocy z MW2, tylko to jest nalot, jak widzicie, ulatnia się fioletowy dym i zaraz będzie nagle małe jeb, jebudu. No i wtedy możemy zejść sobie na dół.
Oczywiście używajcie tego rozsądnie, bo i nie za blisko siebie, bo możecie zostać rozwaleni szybko. Może pójdzie ładnie i nie zginę ani razu w tej misji, chociaż to by było niemożliwe. Ach, BTR dopiero teraz przyjechał. Trzeba poczekać, aż tam się pojawi z powrotem.
Complete and ready for mark.
Rzucić i szybko uciec. Najlepiej uciec za to. Wtedy nic tam się nie stanie. Dobra. Au. Mogliśmy go również rozwalić z tego RPG, które widzieliśmy tam na ziemi, no ale lepsze efekty są z tym.
Sensors back up.
W ogóle bezpieczniej. Okej. O! Nie zabił mnie! O matko, zwykle ginę po takim walnięciu z kolby w ryj. Nowość, nowość. I dobra. Gdzie wejście jest już przed nami, tu nic nie widzę. Aha, dobra.
Gas up and rearm.
Czekamy na nich jeszcze.
Thanks for the assist, Warhammer.
Warhammer, który mi się skojarzył Warhammer 40 tysięcy.
The entrance to the catacombs.
Wejście do katakumb. Oh yeah. Tak. No. Pierw wchodzi Saber. Zaraz będziemy my wchodzić. Dobra. To jeszcze nie koniec misji, więc nie niepokójcie się. Okej. Trochę mało FPS-u po tym schodzeniu. O. Tu będziemy mieli małe ścięcie, może.
Hold up. I've got negative contamination in this area. Masks off, but keep your eyes open.
Dobra. Zdejmiemy maskę. Okej, on tu maskę zdejmował trochę, taki choćby lag jakiś 10-sekundowy, więc ja tego nie nakręcałem, ale maskę zdjęliśmy, więc możemy już iść.
Metal 01, Blue Force Tracker dropped the fence
Idziemy za Sabrem, bo on ma latarkę i nam trochę oświetla.
We're in the catacombs, proceeding to possible target location.
Powiem, że jest tak ciemno, że czuję się jak w Minecrafcie, tylko wstać mi kilof i mogę iść wykopywać sobie trochę stone'a.
01, we're sending a Ranger QRF to your location. Mark your route with flares so they can locate your position.
Roger your last.
Dobra.
01 out.
Ciemno tu jak nie powiem gdzie.
Smells like shit down here. Yeah, but at least it won't kill you. All clear. Move up. Where's the rest of the GIGN?
Ciemno tu nic nie widzę.
Barracks at Satory last night.
Ale powiem, że bardzo fajnie zrobione to jest, ten MW3.
Je suis désolé.
To taka ciemność, to takie kanały, wielki plus ode mnie za takie coś.
I'll see to that.
Teraz coś, co przypadło mi bardzo fajnie, bardzo do gustu. A mianowicie zaraz zobaczycie coś za tymi drzwiami. Tak, katakumby.
Stay sharp.
Zaczuję się jak w Wiedźminie, to jest takie po prostu katakumby. To jest jedno z moich... Po prostu uwielbiam katakumby, nie wiem czemu. Za katakumby kolejny duży plus dla Modern Warfare 3.
This way.
Można poczuć się normalnie jak w Wiedźminie jedynce, bo w jedynce były takie właśnie krypty bardzo podobne.
Approaching suspected location of AGI.
Oraz soundtrack z tych katakumb jest dość podobny, żeby mógłbym tak powiedzieć. I teraz MK46.
Bodies you think are buried down here? Don't know.
To mnie troszkę rozwałki.
Let's make sure we don't join them.
Są czaszki, Matko Święta. Trochę to straszne. O! Ktoś tam szedł. Stupy. I teraz czysty, szybki sprint. O, w dupę. Nic nie widzę.
We got a runner! It's Volk! Overlord, we have a positive ID on the
Nie strzelajcie w tego Volka, bo nie mamy go pojmać, a nie zabić.
Roger, 01. Remember, we need Volk captured alive. He holds the only actionable intel on Makarov.
Ale tak czy siak musimy biec szybko. O fuck. Już to wszyscy? Dobra. Przeładujmy sobie, poczekajmy na naszych. Szybko, przeładuj to. Ała. Dobra, ja wbiję na drabinę. Nie czekam na nich. Teraz szybko. Bardzo szybko. O, materiał. O, jak teraz ładnie, fajnie znajduję. Dobra, biegnijmy jak najszybciej do samochodu. Żeby nas nie rozwalili. Jakieś furgonetki, no. Trzeba wdupić szybę, bo nam przeszkadza. Bierzemy MK i jedziemy z tym koksem. Teraz G36C by było nieprzydatne za bardzo. O, jeb. Ale ładnie. O. Pasażer na gapę? Dobra. No. Czołgi. No pewnie, nie? Ty se strzelaj, ale jak czołg rozdupić? Wiem, mi też trochę przeszkadza ten napis F, aby wziąć G36C. Niestety nie można go jakoś zniknąć. Jep. Jep, ale te wybuchy. Dobra. Hind! Co on to robi? Dobra.
Dawaj, go, go. Bo nas zaraz tu rozdupią. A teraz za bardzo fajną akcję. Kolejny wielki plus dla Modern Warfare 3. Za tą właśnie akcję w tym miejscu. Oh yeah. Yep. Ouch. Yep. Ładnie wyleciał. Yep. Ten moment mi się bardzo podobał. Wręcz epickie to było. Jeb mu po mordzie. Dobra. To tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z MW3.
Bring him in for interrogation. We'll extract any intel he has on Makarov.